Proszę również o delikatny podkład.
To jestem ja, tak? Dobrze, to ja sobie zrobię taką... Podsunę sobie kanapkę, bo podkład był bardzo dobry, bo był jak najbardziej wprowadzający nas w dobry nastrój. Bo uważam, że konstytucja jest tym, co ma nam przynosić dobre samopoczucie, radość, pewność, spokój. I tak ją ja za każdym razem czytam. Myślę, że trzeba ją czytać sobie spokojnie zawsze, wolno. Wolne czytanie pozwala zrozumieć wszystko, co jest e, zawarte w tym, co czytamy. E, A także e, czasem nawet dojrzeć drugie dno i przeczytać wszystko, ponieważ wszystko jest napisane w pewnej kolejności i czasem wydaje się, że to, co jest napisane wcześniej, jest ważniejsze niż to, co później. Ale prawnicy wiedzą doskonale, że trzeba czytać każde słowo uważnie i łącznik lub wcale nie, tak, nie unieważnia drugiej części. W związku z tym pozwolę Państwu namówić, żebyście się uśmiechnęli. Jeśli nie na zewnątrz, to wewnętrznie przynajmniej. Możecie zamknąć oczy, wtedy o wiele lepiej pewne obrazy się nam rodzą w głowie. I już nie będę przedłużał. Preambuła. W trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny. Odzyskawszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku możliwość suwerennego i demokratycznego stanowienia o jej losie, my, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, zarówno wierzący w Boga, będącego źródłem prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna, jak i nie podzielający tej wiary, a te uniwersalne wartości wywodzący z innych źródeł, równi w prawach i w powinnościach wobec dobra wspólnego Polski, wdzięczni naszym przodkom za ich pracę, za walkę o niepodległość okupioną ogromnymi ofiarami, za kulturę zakorzenioną w chrześcijańskim dziedzictwie narodu i ogólnoludzkich wartościach, nawiązując do najlepszych tradycji pierwszej i drugiej Rzeczypospolitej, zobowiązani, by przekazać przyszłym pokoleniom wszystko, co cenne z ponad tysiącletniego dorobku, Złączeni więzami wspólnoty z naszymi rodakami rozsianymi po świecie, świadomi potrzeby współpracy ze wszystkimi krajami dla dobra rodziny ludzkiej, pomni gorzkich doświadczeń z czasów, gdy podstawowe wartości wolności i prawa człowieka były w naszej ojczyźnie łamane, pragnąc na zawsze zagwarantować prawa obywatelskie, a działaniu instytucji publicznych zapewnić rzetelność i sprawność, w poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem lub przed własnym sumieniem ustanawiamy Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej jako prawa podstawowe dla państwa, oparte na poszanowaniu wolności i sprawiedliwości, współdziałaniu władz, dialogu społecznego oraz na zasadzie pomocniczości umacniającej uprawnienia obywateli i ich wspólnot. Wszystkich, którzy dla dobra trzeciej Rzeczypospolitej tę konstytucję będą stosowali, wzywamy, aby czynili to dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka, jego prawa do wolności i obowiązku solidarności z innymi, a poszanowanie tych zasad mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczypospolitej Polskiej. Stanę na koniec, żebyście Państwo nie myśleli, że nie mam szacunku dla Konstytucji, ale staram się i Państwu radzę też nie czytać jej na baczność, a właśnie raczej w pozycji spocznij albo siedzącej, żeby dać głowie powietrza.
Dziękuję serdecznie.